Siemano, dzisiaj walimy nogi. Pierwsze ćwiczenie na dwugłowy, od tego staram się zawsze zaczynać. Pierwszy raz robię tą maszynę chyba od dziewięciu tygodni. Zobaczymy, jak to się potoczy dalej. Dwie sztabeczki, ale tu dwie sztabki to już jest naprawdę dużo. Dwugłowy skończony, teraz zaczynamy czwórkę. Wyprosty, żeby troszkę pobudzić bardziej nogi, to zrobię w dropie. pięć sztabek, cztery sztabki, trzy sztabki po dziesięć powtórzeń. Kolejne ćwiczenie, przysiady na piłce, sztangierki piętnastki. Czwarta moja seria, po dwanaście powtórzeń.
No, witam wszystkich bardzo serdecznie, siema.
Siemano.
O, jest dzisiaj u mnie po długiej przerwie Peter Piechowiak. Zobaczcie, jaki szczęśliwy, szczęśliwy, bo wróci.
Kurwa, dawno mnie, dawno mnie tu nie było, z trzy, trzy i pół miesiąca nie robiliśmy treningu.
Tak. No jak, jak cały czas leżałeś na dupie i kurwa ten, regenerowałeś się.
Ale dzisiaj, ale dzisiaj mam taką motywację, jak tu przyjechałem.
No, na, nażarł się na palma i teraz y, mieliśmy zrobić lekko i oczywiście znowu ciśniemy klamotami, nie? No, dobra, ruszamy dzisiaj klata i bary.
Radek zrobił osiemnaście, ja zrobiłem dwanaście, za dwa tygodnie przyjadę. Na co? Na rewanż!
<laughs> No i zaczyna się kurwa znowu kontuzja.
<laughs>
Uwaga.
To on zrobił dwadzieścia. Ja muszę chociaż połowę.
Osiem w zapasie. Za parę tygodni cię dorwę.
Osiem w zapasie, za, za dwa tygodnie tak. Ale ja za dwa tygodnie też będę większy, silniejszy.
Wiem.
Nie mogę czekać, kurwa, miałem zrobić przerwę bez, bez trenowania, to nic. No.
Siemano. Dzisiaj robię biceps z tricepsem. Uwielbiam te łączenie, także wszystko będzie w serii łączonej. Teraz biceps. Kolejne ćwiczenie, oczywiście włączonej. Możecie zobaczyć już lekko biceps podpuch. Także jedziemy. Kolejne ćwiczenie. Ostatnie ćwiczenie na Biceps to będzie tylko drop, także brama. Bicepsy przodem. I teraz dropik na tricepsa pod chwytem. Siemano, dzisiaj sobota, ostatni dzień treningu, wykonujemy plecy. Waga wzrasta, dziewięćdziesiąt, prawie osiem i pół, dziewięćdziesiąt osiem i pół kilograma już mam. Za tydzień o tej porze będzie równa setka. Wracam do gry, panowie. Jedziemy! Do karku, dziesięć dwanaście powtórzeń i jedziemy. Wiosłowanie na ławce, nie mogę inaczej tego ćwiczenia wykonać, więc tylko taka opcja zostaje.
Ostatnie, czwarte ćwiczenie. Niestety jeszcze prostownik chciałem zrobić, ale niestety prostownika nie mogę przez dobre trzy, trzy i pół miesiąca robić. Także to będzie moje ostatnie ćwiczenie dzisiaj na plecy, ale za to, żeby jeszcze je dokatować, to zapierdolę w potrójnym dropie.